Witam. Miałem wam psychologię Lola wstawić, ale już i tak się przeciąga 15 lat, to się przeciągnie jeszcze bardziej. I wstawię wam na święta pod choinkę, to będzie lepszy efekt i z impetem wejdziemy, tak? Ale teraz coś specjalnego jak na ten kanał, tak czy inaczej, coś innego niż było do tej pory. To znaczy do tej pory materiały były mocno nieprzystępne dla przeciętnego widza, no bo jak ktoś wchodzi i widzi dwugodzinną analizę gry, no to raczej nie pali się, żeby to oglądać. I oczywiście takie analizy dalej będą robione, dlatego że to jest i tak nadal bardzo mocno hobbystyczny kanał, więc robię to, co chcę, a nie patrzę pod cyferki na filmach, ale tym razem mam ochotę spróbować coś innego, więc po przemyśleniu, co mogłoby być najbardziej przystępne, sprawdziłem, co wstawiają inni ludzie i ludzie wstawiają rzeczy typu top 10 coś tam, 7 czegoś tam. Dziewczęta wstawiają zestawienia swoich ulubieńców, swoich ulubionych ubranek z sezonu jesiennego. Więc ja wstawię coś w tym stylu. Więc w tym filmie przedstawię szybkie 5 porad sztuczek do Lola. Amerykańscy naukowcy wyliczyli, że stosowanie ich zwiększa win ratio o 0,37%. A tak naprawdę to będą to kompletnie losowo wybrane, bez żadnego większego zamysłu, porady, triki i tak dalej. Co mi tam przyjdzie do głowy, to wrzucę. Postaram się, żeby to były takie rzeczy, których większość graczy nie robi, takie nieoczywiste i zarazem proste, tak żeby ktoś po obejrzeniu tego filmu od razu mógł zastosować to i zaimplementować do gameplayu. I tego typu filmów dałoby się pewnie jeszcze ze 30 albo 50 z samych podstaw zrobić pewnie, więc dobra, miało być przystępne, a już jest 2 minuty, więc zaczynam. Dobra, pierwsza rzecz, którą zademonstruję, to sztuczka ze skracaniem cooldownu na trinkecie. Macie sobie żółty trinkiewicz. Podchodzicie, rzucacie jeden, gdzieś tam rzucacie drugi, używacie go w dowolny jakiś tam sposób. I w tym momencie cooldown na niego wynosi 3 minuty 50 ileś tam sekund, kiedy użyjecie dwa z miejsca. I w momencie, kiedy ten czas, te prawie w zaokrągleniu 4 minuty dojdą do końca, to na nim będzie się znajdował jeden stack, czyli naładuje się jeden ward. Natomiast jeżeli w tym momencie zmienimy sobie, po powrocie do bazy, na czerwony, to cooldown od razu schodzi w dół, dlatego że maksymalny cooldown czerwonego trinketu jest o wiele krótszy niż maksymalny cooldown żółtego. I kiedy ten cooldown dojdzie do końca, który od razu jest krótszy, zróbmy to z przyspieszeniem na Practice Toolu, to będziecie mieli nie jeden stack, tak jakbyście mieli, tylko od razu dwa. Czyli trzymając czerwony trinket, dużo szybciej dostaniecie żółty. Jest to trochę pokrętne i szczerze mówiąc, ja nie wiem, dlaczego to działa. Bo w teorii, zobaczcie, zmieniamy na żółty i mamy dwa. Wygląda na to, że cooldown z czerwonego na żółty przechodzi procentowo. Czyli jeżeli jesteście martwi, załóżmy jest 30 sekund death timera, tak? Zasymulujmy to zresztą. Dodajmy sobie level. Dodajmy jakieś spele losowe.
I teraz tak. Użyjmy sobie dwóch trinketów. No i jesteście martwi. Gdzieś tam w midgame'ie mamy 11 level, umieramy. I teraz jesteśmy martwi przez 35 sekund death timera. Zmieniamy od razu, kiedy tylko umarliśmy, na czerwony. I nawet jeżeli on nie zejdzie do końca, to i tak po naszym zrespieniu się zmieniamy znowu na żółty i i tak mamy ten stack jeden, którego normalnie byśmy nie mieli i nie mieli jeszcze długo. Bo cooldown na czerwonym, kiedy się skraca, to przechodzi na żółty procentowo, a nie liczbowo. Nie przechodzą sekundy, tylko przechodzi procent. Czyli jedna sekunda cooldownu na czerwonym to zakładam jest jakieś 4, 5, 6 na żółtym. Czyli trzymając na czerwonym po prostu skraca nam się o wiele szybciej na żółtym, a zmieniać możemy bez żadnych ograniczeń, bo jakiś czas temu to dodali. I nawet jeżeli załóżmy, że wrócimy na linię i naładuje nam się czerwony, no i nie możemy się znowu zrecallować tylko po to, żeby sobie zmienić na żółty, to ten czerwony i tak jest użyteczny. A raczej wolimy to mieć tam po minucie czerwony, ponad minucie czerwony, niż czekać 3 minuty na żółty w laning phase. A podczas mid i late game'u, to tak jak pokazałem teraz, jeżeli jesteście martwi, to możecie zmienić na czerwony i podczas bycia martwym mieć sobie na czerwonym i kiedy się zrespicie, zmienić to znowu na żółty i po prostu przyspieszacie sobie trinketa. Powiem szczerze, nie wiem, to chyba nie powinno działać, w sensie na logikę to jest błąd gry i znaczy to nie jest niby błąd, bo przechodzi procentowo, ale nie wiem, czemu to działa i nie mogę zagwarantować, że to będzie działać. W tym momencie jest patch 8.24, więc jeżeli jest ktoś to ogląda na patchu, który jest dalej, to ja nie wiem, czy to będzie działać. Wydaje mi się, że tak, bo Riot chyba ma to gdzieś. Przynajmniej, zresztą prawie nikt tego nie wykorzystuje, prawie nikt o tym nie wie, więc może jeszcze przez długi czas będzie to działać. To jest bardzo dobre, bo ostatecznie w trakcie gry, robiąc coś takiego, postawicie od 5 do 10 trinketów więcej. To jest dużo, to jest przewaga w wizji. Jeżeli każdy w jednej drużynie, na przykład na competitive by to robił, a przeciwnicy nie robiliby tego wcale, to różnica w wizji, jeżeli by to zrobić na skalę całej drużyny, jest olbrzymia. Także no polecam. No i tyle z pierwszej rzeczy. Dobra. Następna druga sztuczka tyczy się tego, jak zwiększyć prawdopodobieństwo na udanego freeza. Najczęściej wykorzystywana na topie, bo na midzie i na bocie jest trudniejsza, głównie dlatego, że mid jest krótszy, a bot częściej puluje do junglera. No ale też można to wykorzystać, więc na topie co robimy, kiedy chcemy sfreezować linię w tym miejscu? Zazwyczaj i tak przez dwa pierwsze wave'y nie możemy tak po prostu dać się zapuszować, dlatego że to ma swoje konsekwencje w taki sposób, że przeciwnik ma pierwszy power spike w postaci leveli i on może to wykorzystać, żeby robić sobie przewagę w trade'ach. Co za tym idzie, zazwyczaj jeżeli chcemy sfreezować to tutaj, to i tak robimy to przy trzecim wave'ie w taki sposób, że puszujemy pierwszego, znaczy slow pushujemy pierwszego, slow pushujemy pierwszego i drugiego tak naprawdę, zbierając wave'a, odbijamy to od towera, pozwalamy, żeby to podbiło tu i wtedy to lokujemy tutaj.
Natomiast w tym wypadku, jeżeli mamy wybitnie ujemny matchup i nie będziemy w stanie czegoś takiego zrobić, możemy zwiększyć prawdopodobieństwo freeza, robiąc coś takiego, co zaraz zaprezentuję, tylko wave musi przyjść. To znaczy, oczywiście to zakłada, że nie pulujemy junglerowi i to zakłada, że wiemy, że przeciwnik na pewno nie wyjdzie i nic nam nie zrobi w tym momencie, tak? Więc jest to specyficzne do wykorzystania, no ale dobra, robimy tak. Pulujemy sobie te trzy creepki i gubimy ich aggro. I co się dzieje w tym momencie? W tym momencie tu jest środek linii. Równe creepy spotkały się w tym miejscu. Co za tym idzie? Następny wave, już drugi, przyjdzie wcześniej. Co za tym idzie? Te creepki nasze zaczną dostawać obrażenia trochę wcześniej od następnego wave'a, który przyjdzie z tej strony. Co za tym idzie, ten przyjdzie troszkę później. Co za tym idzie, nastąpi lekki slow push. Oczywiście ostatecznie wszystko, widzicie, przyszedł troszkę wcześniej. Ostatecznie wszystko zależy od tego, jak ułożą się creepy, w tym jest odrobina RNG, ostatecznie to, ile my autoataków i spelli rzucimy, ile przeciwnik, ile razy my zagrujemy, ale jest to coś, co nie gwarantuje, że wave wróci do nas, aczkolwiek zwiększa prawdopodobieństwo, że wave wróci do nas szybciej, więc jeżeli mamy ujemny matchup, taki, w którym nie będziemy mogli dotykać creepów, to możemy coś takiego zrobić. W tym wypadku wyszło bardzo dobrze, bo zwróćcie uwagę, że tu są cztery caster miniony, znaczy no tutaj dwa się wtopiły w siebie, no ale są cztery, a tu są trzy, czyli udało się. Zwróćcie uwagę, jak to działa. Kiedy zostawiłem, tak, puściłem klawiaturę i sobie tylko tutaj stoimy, to ten wave slow pushuje się w naszą stronę. Więc będziemy mogli go tutaj zlokować. No to zwiększa prawdopodobieństwo. Można to zastosować w ujemnym matchupie, można to zastosować niby w dodatnim, ale jeżeli nie potrzebujemy power spike'a, czyli takich jest strasznie mało. No jest to taki trik, mało kto to robi, to jest bardzo proste, polecam spróbować. Nie widziałem, żeby ktoś na Westie to robił, to na Korei top lanerzy najczęściej robią, jeżeli nie muszą pulować. No i to tyle w sumie. No, widzicie, ładnie się slow pushuje. Dobra. Następna sztuczka tyczy się obijania przeciwnika pod towerem, to znaczy robienia tego poprawnie. To jest bardzo proste i mało kto to tak naprawdę stosuje, czyli tak jak większość tego, co staram się powiedzieć w tym filmie. Otóż chodzi o to, żeby... Zaraz to zasymulujemy. Żeby... A, nie mam E na tym. E poza smartcastem. Żeby harass, żeby poke pod towerem wszedł w momencie, kiedy wieża już zaczęła autoatakować miniona, to znaczy autoatak wieży już leci w miniona, ale jeszcze nie doleciał, no bo wtedy wieża nie może przerwać tego ataku, tylko ten atak jej musi dolecieć w tego miniona, a dopiero potem wy się agrujecie i autoatak leci w was. Co za tym idzie, macie mniej więcej sekundę więcej, żeby zgubić agro, więc wasz poke jest bezpieczniejszy, bardziej efektywny. I zaraz to zasymuluję. Otóż, zobaczcie. Co się teraz dzieje? Autoatak, autoatak i teraz tak.
I nawet gdybym miał mniejszy range, to może nie jest super widoczne. Gdybym miał mniejszy range, to byłoby trochę bardziej widoczne. Podpuszuję to jeszcze. Ale jeżeli to się źle robi, to znaczy robi się to w sytuacji, w której wieża... Ten champion nie ma żadnego pusha, jeżeli ten... Dobra, teraz duży wave podejdzie, teraz będę mógł to zastosować. Otóż zróbmy na początku... Dobra, byle jak rzucę te autoataki. I teraz patrzcie. Jeżeli zautoatakuję, znaczy społkuję, kiedy tyle co wieża zautoatakowała, o teraz, nic mi się nie dzieje. Nawet agro nie zdąży wejść. Natomiast jeżeli tyle co by uderzyła miniona, on by już dostał obrażenia i jeszcze nie zdążyłaby zagrować następnego, to wtedy miałbym dużo mniej czasu na to, żeby zgubić agro, bo ona od razu zagrowałaby mnie. Nie wiem, czy to jest dobrze pokazane. Ja też mam troszkę podwyższony ping, bo mieszkam w małym miasteczku, więc tu nie ma aż tak dobrego internetu, więc ten ping jest odrobinę podwyższony. Normalnie w Polsce, tam w metropoliach polskich jest tam z 40-30 pingu. No i na Korei to jest oczywiście dużo prostsze i dużo skuteczniejsze, bo tam jest 10, ale zamysł jest taki, że chodzi o to, że autoatakujecie wtedy, kiedy wieża już autoatak wieży leci w miniona, ale jeszcze nie doleciał, no i wtedy on no, nie rozdwoi się wieża, no nie zacznie autoatakować dwóch celów, więc automatycznie wtedy wygląda to tak, że on musi dopiero co dolecieć, zmienia wieża agro w was i dopiero wtedy w was strzela. A jeżeli byście to zrobili w niepoprawnym momencie, czyli byście społkowali w momencie, kiedy tyle co uderzyła wieża w miniona i aktualnie nikogo następnego, żadnego następnego miniona nie agruje, to wtedy autoatak poleciałby w was odrobinę szybciej, no bo nie musiałaby dokończyć tego poprzedniego. Myślę, że to jest dosyć zrozumiałe i to jest dosyć istotne, bo jeżeli połkujecie przeciwnika pod towerem, no to wtedy się, stosując to, co ja mówię, no to narażacie się o wiele mniej na jakiś przypadkowy autoatak wieży w was, macie więcej czasu, żeby na przykład z auta zrobić, takim Wiktorem chociażby, możecie zrobić Q i dzięki temu dodatkowemu, tam tej dodatkowej sekundzie możecie zrobić Q i autoatak, a normalnie mielibyście czas tylko na Q i już byście dostali autoatak. To też widać troszkę lepiej, jeżeli jesteście range, ale nie macie aż tak dużego zasięgu, typu na przykład Kennenem, jeżeli chcecie pokować, albo kiedy wasz przeciwnik nie jest symulatorem, który celowo podchodzi, żebym go dawał obijać, tylko normalnie last hituje, troszkę lepszy robiąc tam uniki, tam lepiej się pozycjonując względem was, no bo to jest oczywiście symulacja z asystentem. Więc to w normalnej grze się przekłada i jeżeli zaczniecie to robić poprawnie, to na pewno dużo lepiej będziecie pokować, bo to naprawdę przekłada się na wyniki i to jest odczuwalne. Oczywiście to jest po raz kolejny drobnostka, Ale jest bardzo prosta do zastosowania od zaraz i bardzo prosto od zaraz zacząć zwracać na to uwagę, a ostatecznie tego typu drobnostki, jeżeli wszystkie razem skupiamy, no to to rozróżnia słabych graczy od dobrych. Dobra, następnym błędem graczy, jaki często obserwuję, to jest troszkę popularniejsze, że ludzie tego na wyższym poziomie nie robią, ale na niższym cały czas to jest, czyli klikanie spelków na pałę, bez przemyślenia i w tym samym stakowanie CC. Teraz zasymulujemy sytuację negatywną, czyli ja jestem Piotrkiem z trzeciej B i gram z Maćkiem duo na goldzie. Teraz tak. Maciek, jadę, wbijaj! Widzieliście to? Maciek zesnerował już, tak? A ja wtedy dałem taunta. Ja dałem taunta, kiedy on był jeszcze na snerze. Naraz, w jednym momencie, boom. Przez co, no, ceceki się nałożyły na siebie, co za tym idzie ostatecznie ten gość nie dostał jeden cecek, przerwa, chwilka, drugi, tylko dostał dwa naraz, czyli jeden tam część każdego z ceceków się zmarnowała, no bo się nałożyły na siebie i to było niepotrzebne. I to jest zła sytuacja, a zaraz zasymulujemy pozytywną, prawdziwą, prawidłową sytuację. Dobra, teraz zaprezentujemy sobie sytuację poprawną. Czyli już nie jestem Patrykiem, nie, Piotrkiem to było z trzeciej B, tylko jestem Piotrkiem, który chce zostać esportowcem, a to jest mój duo partner Maciek i przyszły teammate. I teraz tak, robimy tak. Ja Ramusem. Maciek, jadę. I teraz o, slowek. I dopiero teraz taunt. I wykorzystujemy wszystkie ceceki poprawnie, jeden po drugim. Gość się nie wymknie. Dobra, może się wymknie. Dobrze sfleszował, bo jesteśmy na wysokim już poziomie, takim jak na przykład Diament 5, a nie, już nie ma Diamentu 5. I dlatego sfleszował. No, ale o to chodzi, żeby nie stakować ceceków. No, Maciek aż tam wkurwił się, że że uciekł i stwierdził, że będzie intował. Dobra, tak czy inaczej chodzi o to, żeby nie nakładać tego na siebie i to jest bardzo ważne. Następną rzeczą i ostatnią już, to jest zrecallowanie się, kiedy idzie wave z ciuchcią. Kiedy idzie wave z ciuchcią, możecie to wykorzystać, żeby mocno przepuszować przeciwnika. Teraz on ma na głowie tego wave'a i jeszcze idzie następny, który jest z ciuchcią, co za tym idzie. Ciuchcie będzie mu bardzo trudno przepuszować, a nawet jeżeli to zrobi, no to on też ma ciuchcie symetrycznie, więc jego ciuchcia przytankuje kilka hitów, zanim dojdziecie do towera. No, są postacie, które mogą to obejść, na przykład Minion, Demi, Pirat, Ili, Rizer jest runką, która to obchodzi. Są postacie typu Aatrox, które przepuszowują na trzecim levelu super szybko wave'a, Irelia i tak dalej, ale generalnie to jest złota zasada, którą się stosuje. No, w sumie mogłem zasymulować, że wychodzę z bazy, tego nie zrobiłem, no ale trudno. W każdym razie teraz, gdybym wychodził z bazy, to już bym był gdzieś tutaj. Albo nawet bym już doszedł. Zależy. No jeszcze plus możecie kupić buty, co się często bardzo szybko kupuje, więc recall przy wave'ie z ciuchcią to jest podstawa podstaw, ale i tak widzę, że większość graczy tego nie robi, więc postanowiłem to umieścić na piątym miejscu, bo i tak już utrzymałem uwagę odbiorcy do końca filmu, prawda? Więc już jak puszczę coś słabego, to już i tak wszyscy obejrzeli. Nie no, oczywiście to jest żart. Dobra, to by było na tyle w tym filmie.
Od razu informuję, że teraz moja przerwa od Lola presezonowa się kończy, to znaczy coaching jest znowu dostępny do kupienia, z racji tego, że podczas tych prawie, no tam z 2 tygodni, w których nie coachowałem i odmawiałem, kiedy ktoś do mnie pisał, no to tak z 10 osób do mnie pisało, więc trochę natłok jest, ale teraz jest to już znowu dostępne, więc jeżeli ktoś pisał i pisałem, że mam przerwę i odmówiłem, to teraz znowu może to już zakupić. Więc jak coś, to priv na Facebooka. No i tyle w tym filmie. Jest to trochę inna forma niż zazwyczaj, bardziej mainstreamowa. Miałem ochotę coś takiego zrobić. Można zrobić to częściej. Myślałem też nad robieniem matchupów osobno, analizy tylko matchupów bardzo szczegółowych, typu nie wiem, jak grać na midów na asasynie, czy co, znaczy tam asasynów na midzie. To jakieś głupoty powiedziałem przed chwilą. Dobra, tyle. To jest koniec w tym filmie, także żegnam. Jak się podobało, to tak jak zawsze zostawcie po sobie jakiś ślad.